Na jakiej kopalni robiłeś, w jakich latach? Takie wiesz.
K W K Thorez tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, chyba osiem.
dziewięć latek, osiem.
No.
Możesz o tym jeszcze coś powiedzieć. Thorezie. Jako pracownik.
No co, kopalnia Thorez, pokłady niskie, się znalazł pokład, metr osiemdziesiąt to już było super.
Ja widziałem te, te wyższe chodniki, te wyższe partie.
Praca.
Czy to po, po kilkadziesiąt centymetrów nawet co niektóre miały, nie? Warstwy.
No i co to? Łopata, praca średniowieczna. Łopata, kilof i to wszystko.
Mhm.
Wiercenie, strzelanie, żadnych kombajnów, nic. Naprawdę ciężka robota była. Także wiesz, no i opłacalność podejrzewam, że może i dlatego, wiesz, no zawsze w jakiejś tam legendzie ziarko prawdy jest, nie? Także wiesz, ile ludzi musiało pracować na ścianie, żeby ileś ton wy-, łopatami ręcznie wychochlować. Kombajn przejedzie i to, no.
A całkiem inaczej jest teraz, nie?
Także wiesz, no to też koszty są, no bo kombajny, ale były kopalnie bardzo gazowe. Kiedyś swego czasu miałem taki przypadek. Biliśmy upadową, ścianową, nie?
Mhm.
Chodnik górny, chodnik dolny. Najpierw się robiło i w poprzek była tak zwana ściana. No, sto pięćdziesiąt, dwieście metrów, zależy jaki pokład. I się przesuwało w głąb.
W głąb.
Górny, dolny chodnik ze ściany. No i biliśmy tą ścianówkę. No i po strzelaniu żeśmy weszli. No i lutnia. Lutnie to były takie rurociągi. Na dużych yy, pokładach, na głównych przekopach były takie aluminiowe, nie? Takie, no, znaczy się z rury.
No, no, no.
A dalej już takie to były dostawiane tak zwane parciane lutnie. No i się zawinęła po strzelaniu, żeśmy weszli. Poprawiliśmy tą rurę, tą lutnię, jak buchnęło gazem, wiesz, gaz się zebrał, bo to przodek, koniec, nie ma żadnej wentylacji, także wszystko tam zostaje.
Mhm.
No i jak zaczął wyć alarm, kolega normalnie prawie już od, odleciał.
Odleciał.
Doskoczyłem do konia, a koń to był taki yy, wąż gumowy, który podawał powietrze, no bo tam nie było elektrycznych rzeczy, tylko na powietrze. Młotki pneumatyczne, wiertarki, wszystko było na powietrze. No i doskoczyłem do tego konia, odtworzyłem ten zawór.
I swoją głowę i jego, wiesz, i żeśmy tak przy tym siedzieli. No wiadomo, jak ten gaz ruszył, to od razu czujki się włączyły, nie? Zaczęło tam wyć jak cholera. No i dyspozytor, halo, zgłoście się. Tam już nie pamiętam, jaka to była ściana, nie ścianówka. Zgłoście się, halo, co się dzieje, zgłoście się, nie? No kto pójdzie? A aparat powinno się nosić tlenowy, ucieczkowy ze sobą.
No ja wiem.
No ale przychodziłeś, to się wieszało. No przecież nie będziesz z nim robił, nie?
Na bok.
Albo w zasięgu ręki, ale to wiesz.
Różnie jest, nie?
Różnie jest, a powiem ci, że tak to było i w każdym razie, no jakoś ten gaz przeszedł, jakoś żeśmy wyszli z tej ścianówki. No oczywiście już ratownicy pędzili ku nam, co się dzieje. No ale później jak już to, wiesz, ta lutnia prze, przepchała ten dwutlenek, nie? Okej. No i raz ciekawy był wypadek, no ciekawy, pięciu ludzi zginęło.
Na Thorezie, tak?
Mhm. Akurat robiłem na tym oddziale przy wierceniu. Jak się wierciło, zawsze się wierciło e, tak zwane otwory badawcze. Meta, metaniarz przychodził,
Mhm.
wiercił zazwyczaj, no zależy, w węglu to to czterech metrów się wierciło, taką pompę wkładał i patrzył, ile jest metanu, jakie stężenie. No i wiercili. W każdym razie, no to wystarczy iskierka, jak już jest metan, nie?
Nie wiem. Widziałem, co się dzieje na chodnikach, w chodnikach pod ziemią w Karniowie. Nie wiem, czy słyszałeś. Dwa lata temu.
Mhm.
Potężny wybuch. Przecież co ogień robił w chodnikach. Szedł, bo kamery nagrały, zarejestrowały to, wiesz?
Mhm.
Wszystko szło.
No i zaczęli wiercić. I poszedł metan z otworu.
Mhm.
No i pięciu, no i huknęło, nie? Pięciu ludzi zginęło. Dwóch leżało dalej, później robiłem tam już, jak żeśmy to poprawiali, no to wiadomo, pierwsze to wentylacja, później ratownicy wydobyli zwłoki. Dwie osoby miały, tak jak mówię, no aparaty wisiały dalej, no ale przy takim, wiesz, przy wybuchu, przy samym przodku to tak nie mieli szans i tak nie mieli szans, po prostu to tak, wiesz. To jakbyś jechał, nie wiem, sto kilometrów na godzinę i pięć metrów przed jakąś ścianą się zatrzymał. Nie ma opcji takiej, nie? W każdym razie dwie osoby dalej były, miały aparaty otwarte, otworzone, widać, że użyli, ale była jedna zasada.
Mhm.
Nie uciekać, nie biec. Po prostu ten tlen się zaczynał gotować
W aparacie.
w aparacie. I po prostu gdyby, ale to tylko się tak mówi. Strach ma, strach ma takie oczy i
Panika się włącza, ja wiem. Dokładnie.
uciec, wiesz, gdyby posiedzieli, przyczekali może.
Dobra. Masz coś takiego, zapatrz se.
A co ty masz? Własne, kręcone?
No.
Paleostone. Chcesz tego?
Nie.
Dzięki.
Także no, ciekawa praca.
Ale ciężka i niebezpieczna.
Ciężka. I niebezpieczna. Powiem ci, że
A pieniądze jakie były za tych czasów, co robiłeś? Dobre, nie? Na pewno.
nie narzekałem. Nie narzekałem. Żona nie pracowała i...
Ode mnie moi starsi koledzy po podstawówce, wiesz? Na, na, na Górny Śląsk, na kopalnię szli. To oni przywozili trzy, trzy razy większe wypłaty, nie? Później się wszystko sypło, no i niestety też tutaj zaczęli musieć e, wyjeżdżać.
Mhm. Wolne soboty, niedzielę, to sto procent płatne, książeczki G.
Co to było? O tym nie słyszałem.
Nie słyszałeś o książeczkach G? Tak zwane książeczki G to były książeczki górnicze.
No?
I za sobotę, na, za niedzielę te pieniążki, które zarobiłeś, trzysta procent, to na przykład w tygodniu tam, powiedzmy od poniedziałku do piątku zarobiłeś, już się odnoszę, bo teraz już nie pamiętam, jakie tam stawki były, powiedzmy sto złotych. To jak szedłeś w sobotę czy w niedzielę, to dostawałeś trzysta złotych.
Mhm.
I te pieniądze przechodziły na tą książeczkę. I były specjalne sklepy na Górnym Śląsku u nas, sklepy dla górników tak zwane. I tam się kupowało właśnie na te książeczki.
Był lepszy towar?
Znaczy, wtedy nie było towaru.
No, ale były sklepy na przykład Peweksy, nie?
Zacznijmy od tego. A to jeszcze wcześniej, nie? Nie wiem, czy słyszałeś o Zamku Książ w Wałbrzychu.
Słyszałem, miałem e, tam jechać, ale nie dojechałem. Możesz śmiało coś opowiedzieć.
To jest siedziba stara Hochbergów, prawda? Ale oni pierwszą siedzibę, którą mieli, to mieli zamek w zamku w Roztoce.
Gdzie to jest?
Jest niedaleko Wałbrzycha, jakieś dwadzieścia pięć kilometrów od Wałbrzycha. Yy, szukając kamienia, no, no, to kupili właśnie zamek <clears throat> w Roztoce.
Słyszałem coś o tych kamieniach. No?
Później go tam rozbudowali. I następną siedzibę, którą kupili, to był Zamek Książ. Także ich...
Ale ten, ten zamek już stał. Nie to, żeby go budowali, tylko bo to jest jeden z tych starszych zamków.
Nie, nie, stał, stał. Jeden z starszych, no.
No.
No starszy, nad, nie, no starszy książ był, ale pierwsza siedziba Hochbergów, nie? Na Dolnym Śląsku to była właśnie zamek w Roztoce. Ciekawy, byłem tam. No na razie ruina. Ruina, tak, nasi, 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 nasza władza pierwsza.
Zamki niestety podupadają, nie tylko.
Później druga, która kupili, nic nie robili. Dustin, idź jedz. Hmm? I tak macham się.
No to ty też, jak chcesz, to chodź.
I ten.
Będę stał z boku i...
W każdym razie, no to taka ciekawostka. No co, tak jak ci mówiłem, Miedzianka, Dolny Śląsk, nie?
No.
Wioska, miasteczko, sześć tysięcy ludzi. Dwa kościoły, browar, sklepy.
Do dzisiaj stoi jeden.
Do dzisiaj stoi. No, jeden stary. Także, a on mówi, że ten to jest nowy, od, zbudowali go?
Par, po... No, jest browar. Poniżej kościoła, jak się jedzie od e, Góry Świętej Anny, e, co ja mówię, od Jeleniej Góry.
Kościółek tak po lewej stronie na takim wypłaszczeniu stał w Miedziance. No jak od dołu jechałeś, no po lewej.
No i jest dalej, jest dalej. Od e, Janowic Wielkich.
Od Janowic Wielkich, dokładnie.
Jest. A poniżej, poniżej jest zrobiony właśnie ten e, nowy browar.
Od Janowic. Browar.
Fajny taki, taki budynek przeszklony, restauracja tam jest.
Kurczę, ja ci powiem, że no możesz wyłączyć.
Noclegi mają.
W każdym razie już tam nie byłem. Uuu. Swego czasu jeździłem tam dwa razy w tygodniu, bo to była moja trasa.
No.
Także w Janowicach Wielkich jest też taki stary zamek, ruiny zamku, jak nie byłeś.
Nie byłem, nie byłem.
Jak on się nazywa? Później z Janowic Wielkich, jak jedziesz w kierunku Karpnik,
Mhm. Tam też na jakimś szczycie był, były jakieś ruiny, z tego co mi się zdaje. Jak są te dwie góry, Cyce Janowickie.
do, dokładnie, no to tam jest właśnie ta jedna górka, jak ona się nazywa, patrz, zapomniałem.
Krzyżnik i Sokolik.
Ja, Sokolik, no, przepiękne góreczki.
To na Sokoliku, tak? Jest ten zamek? Na Krzyżniku.
Mm-mm. Wcześniej, wcześniej, w Janowicach to jest dokładnie.
Aha.
Z Janowic jakby szedł, ale też tą trasą dojdziesz tam właśnie do, do tych górek.
O, może coś słyszałeś na temat e, połączenia chodników kopalnianych z Ludwikowicami. Wałbrzych, Ludwikowice.
No tyle co z książek.
Tylko.
Tylko. Tak wiesz, ja ci powiem,
Bo dzisiaj różne teorie spiskowe powstają na ten temat.
jakby pracował z tymi starymi górnikami, wiesz, co zostali po wojnie, to by się człowiek więcej dowiedział, nie?
Mhm.
Ale później tam jakoś nie przekazywał tego. Jeszcze Niemcy starzy, nie? No bo to wiadomo. Jest ponoć, wiesz, kupę też takich historii, że w naszych kopalniach wałbrzyskich też tam jakieś skarby pozostawiali, ale kto co wie o tych, wiesz,
Do dzisiaj są ludzie, którzy szukają złotego pociągu.
no,
<laughs>
no parę lat temu, jak ogłosili ten złoty pociąg tutaj, to znaczy nie tutaj, w Wałbrzychu, nie?
No. No to, to była afera na cały świat.
To w tych, kurde, w tych szmatławcach, w tym Bildzie, takie artykuły.
Artykuły.
Złoty pociąg, patrzcie, moje miasto, Wałbrzych, ja tam mieszkam, to mój złoty pociąg.
Waldenburg. Tam jakiś e, nasyp był.
Mhm.
Nie wiem, czy słyszałeś coś o tym. Też e, starali się tam jakieś badania robić z sejsmografami i innymi, tak żeby wejść w głąb ziemi, nie? I, i sprawdzić, bo gabarytowo im to odpowiadało, że tam może być i, i ciufcia, i, i wagon jakiś, nie?
Niby to, to, co tam szukali, to jest jak wjeżdżasz do Wałbrzycha w stronę Świebodzic, jest taki duży nasyp
Mhm.
Za tym nasypem cała ta strefa ekonomiczna wałbrzyska się mieści, nie? No i twierdzili, że to najprawdopodobniej będzie tam. W ogóle ten Dolny Śląsk to jest tak ciekawy, widzisz, książę jeszcze chyba do piątego maja, kurde, urzędowali Niemcy, a dziewiątego roku.
No bo to czterdziestego piątego? Nie tylko tam, na Opolszczyźnie też podobnie było.
No. No.
To przecież do, do lat pięćdziesiątych nie było wiadomo, czy, czy Dolny Śląsk będzie chyba, nie? Czy coś takiego.
Dokładnie. Mhm.
Jak na to, co niektórzy mówili, Dziki Zachód.
No tak.
Działo się.
Żeby się brzydko nie wysławiać, to wiesz, przyjeżdżali też tak moi dziadkowie, no musieli się przesiedlić, no ale żądni przygód, łatwego pieniądza. Przecież wiesz, jak Niemcy wyjeżdżali tutaj, to co zabrali? To co my ze wschodu.
Mhm.
Wszystko zostawało. Mojej żony dziadek taką chałupę dorwał, że ja pierniczę, człowieku. I co ciekawe, jak zmarli.
A to sa sami ludzie brali, czy gdzieś tam z jakiegoś urzędu szło to przypisane?
No nie bez urzędu, no ale wiesz, były do, wolne domy, jak co zobacz, patrzył, siadał, zajmował.
Aha. Na tej zasadzie.
Kto pierwszy, ten lepszy, nie? Kto pierwszy tam przyjechał, dziadkowie moi, nie, z Sadów też taki domek fajny mieli. Dziadkowie z Kłaczyny mieli. Swego czasu, no to Austria, Niemcy, to, to było Austro-Węgry, nie?
Mhm.
Tam Niemcy to co to było? Cesarstwo niemieckie nie za duże.
No Prusy były jeszcze przecież.
Prusy, no wcześniej, no.
No też na moich terenach i ci, i ci byli. I bili się o Śląsk.
Bo, dokładnie. To nie raz, nie dwa.
I jedni z drugimi, no.
Tak.
Czy do dzisiaj pomniki są jeszcze gdzieniegdzie postawione na, na cześć zdobycia Śląska albo przez Prusy, albo przez Austro-Węgry, nie?
Tak. No na przykład jak jedziesz w Wałbrzychu, jakbyś był kiedyś, taki pomnik ułanów jest na Wiślańskich.
Ułanów?
No, pomnik, pomnik ułanów na Wiślańskich w tysiąc osiemset w którymś tam roku, nie będę teraz myślał, zapomniałem.
Nie słyszałem tego. Mm.
Ułani polscy Legii Włoskiej stoczyli zwycięską bitwę z Prusakami. Się tak mówi. A ziemia jest tam taka czerwona, normalnie czerwona. No to legenda głosi, że tyle krwi tu popłynęło, że po prostu ziemia jak się zabarwiła, tak została to dzisiaj, nie?
Aha.